Szybki news. Siedemnastoletnia aktywistka z Bydgoszczy została zatrzymana przez policję i skuta kajdankami za popełnienie straszliwego przestępstwa w postaci pisania kredą na chodniku haseł w obronie społeczności L G B T Q plus oraz piętnujących pedofilów w sutannach. Dziewczynę przewieziono na komisariat, gdzie przez godzinę była przesłuchiwana. W tym czasie nie rozkuto jej rąk. W tym samym czasie, podczas Marszu Narodowców w Warszawie, w którym notabene wzięło udział pięć osób, na prośbę Bąkiewicza policjant wyrzucił z tej imprezy dziennikarza, tłumacząc, że pan Bąkiewicz nie życzy sobie jego obecności oraz żadnych pytań. Coraz częściej zgadzamy się z twierdzeniem, że bycie policjantem w dzisiejszych czasach to straszny obciach. Kaczyński kontynuuje objazd polskich miast i miasteczek w celu odbudowania podupadłego wizerunku partii rządzącej. Na każdym spotkaniu błyska też jakimś lapsusem językowym lub niedorzecznością. Ostatnio podczas przemowy w Kołobrzegu wypalił, że kiedyś w tamtych rejonach ludzie zbierali po lasach kartofle zasadzane dla dzików przez leśników. Taka była bieda. No i znowu wyszło Radio Erewań, bo nie tam, a w całej Polsce, nie leśnicy, a myśliwi, nie ziemniaki, a topinambur i nie sadzili, tylko wtykali w ziemię, by zwabiać dziki w celu odstrzału. A swoją drogą ciekawe, czy sam te głupoty pisze, czy też ktoś mu je podsuwa. No tak czy siak powoli traci sens konkurs na bonmot tygodnia, bo Kaczyński może go wygrywać do końca świata, a przynajmniej do końca swojej aktywności politycznej. Niesławny wiceminister rolnictwa Kaczmarczyk, odwołany za trochę zbyt wystawny nawet jak na prawicę tryb życia oraz próbę oszustwa ubezpieczeniowego, szybko się odnalazł na nowym stanowisku. Koledzy z rządu wstawili go do Sejmowej Komisji do Spraw Kontroli Państwowej. Jak to było? Nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie prawicowego kontrolera. Minister Czarnek, wzywający samorządy i szkoły do oszczędności, a jako swój model tańszych wakacji wskazał hasło jeść mniej i taniej, pokazał swój stosunek do tych zagadnień. Na wyjazdy zagraniczne wydał w tym roku z kasy państwa, a więc wszystkich podatników, ponad sto czterdzieści jeden tysięcy złotych, w tym na pięciodniowy pobyt w Stanach Zjednoczonych prawie sześćdziesiąt osiem tysięcy. Działania Czarnka to nawiązanie współpracy z katolickimi uczelniami oraz spotkania z Polonią w celu zachwalania pisowskiego rządu. Czy to aby nie jego koleżanka Szydło Beata jest autorką słów mających charakteryzować rządy tak zwanej prawicy? Pokora, praca, umiar?
Złotousty Janusz Kowalski znowu dostał po łapkach, tym razem od Sejmowej Komisji Etyki, za nazwanie Platformy Obywatelskiej partią niemiecką. No i kolejny raz cytujemy Marka Twena. Lepiej jest nie odzywać się wcale i wydawać się głupim, niż odezwać się i rozwiać wszelkie wątpliwości. Bonmot tygodnia należy tym razem do niezawodnego Jarosława Kaczyńskiego, który stwierdził, że przez agresywną politykę Rosji i zawirowania na giełdach oraz rynku walut, i tu cytat, będziemy mieli nawet depresję, recesję bardzo nasiloną. Od tamtego momentu wszyscy ekonomiści w Polsce zastanawiają się, czy to jest jakieś nowe hasło, nowy pogląd, czy jakaś nowa głupota.